Tak, bo sąd ma stwierdzać, czy opinia wyrażona przez pana profesora, socjologa, historyka, czy chociażby dziennikarza, publicysty jest słuszna, prawdziwa, zgodna z prawdą. No chyba nie od tego jest sąd, żeby rozstrzygać polemiczne spory, panie redaktorze.
W ogóle opinia jest subiektywna z natury rzeczy. Opinia nie jest informacją, opinia jest tendencyjna. Inna być nie może, albo jest autentyczna, albo nie. I to można sprawdzać prawdziwość informacji, natomiast jak można sprawdzać trafność opinii? No,
Ale tu właśnie punkt ciężkości tego sporu legł.
Jak zatem wytłumaczyć tę nadgorliwość sądów? Przecież sześćdziesiąt procent sędziów to byli członkowie P Z P R, obecnych sędziów. Pamiętają tamte wyroki, tamtą sytuację polityczną. Czy wówczas za P R L-u dochodziło do tego typu spraw sądowych, aby rozpatrywano kwestie opinii, poglądów pod kątem jej słuszności i to w sądzie? Panie redaktorze.
za P R L-u nie, dlatego że za P R L-u była cenzura prewencyjna i jeżeli cenzura dopuściła jakąś opinię do rozpowszechniania, to sądy niezawisłe traktowały to jako decyzję partii, że taka opinia ma prawo być prezentowana. I w związku z tym nie przypominam sobie sytuacji, żeby niezawisły sąd, że tak powiem, wy, wyszedł poza granice nakreślone przez zbiorową mądrość partii. Natomiast dzisiaj, no, przynajmniej oficjalnie, nic takiego jak zbiorowa mądrość partii granic nie wyznacza. Natomiast są inne środowiska, których wybitnym reprezentantem jest właśnie redaktor Michnik, które próbują same, że tak powiem, arbitralnie ustalić granice wolności słowa według własnych kryteriów, według własnych upodobań. Niepokojące nie jest to, że takie środowiska są, bo to zawsze takie środowiska były. No, niepokojące jest to, że organy władzy sądowniczej się do tych opinii środowiskowych akomodują.
No właśnie.
Ja przyznam się, że ten pojedynek na podpisy troszeczkę mnie rozbawia, ale no tak, dlatego, że albo coś jest, albo czegoś nie ma i liczba podpisów nie ma tu znaczenia. Natomiast to, że to, że po jednej stronie, znaczy Gazeta Wyborcza mobilizuje autorytety moralne, no to to jest właśnie próba takiego oddziaływania na wymuszenie pewnych kryteriów, narzucenie opinii publicznej pe- pewnych kryteriów. Powiadam, to, że taka, takie środowiska są, że uzurpują takie prawo, nie jest niczym strasznym ani dziwacznym.
Niepokojące jest to, że organy władzy sądowniczej do tego się dostosowują. Niestety tak bywa. Przypominam sobie list ministra sprawiedliwości Jerzego Jaskierni, którego kiedyś zapytałem, znaczy w dziewięćdziesiątym piątym roku, kto właściwie wprowadził w Polsce moratorium w osiemdziesiątym ósmym roku na wykonywanie kary śmierci, prawomocnie <laughs> orzeczonych wyroków, na co minister Jaskiernia odpowiedział mi, że nie można ustalić autora takiej decyzji. A wszystkie organy państwowe się zastosowały posłusznie do decyzji tego anonimowego dobroczyńcy ludzkości. To jest niepokojące, że w Polsce takie praktyki są możliwe, co stawia duży znak zapytania na, nad niezawisłością sądów, skoro tak.
No, jest jeszcze inna sprawa. Jak to jest możliwe, że w jednej sprawie sąd stwierdza, że nazwanie urzędującego prezydenta chamem nie jest naruszeniem prawa, a w innym <laughs> wypadku użycie tego samego słowa jest zagrożone sankcją karną? Jakby to panowie wytłumaczyli tę niezawisłość sędziowską i tę tak daleką swobodę w interpretowaniu zjawisk społecznych?
Gdybym chciał być złośliwy, to bym powiedział, że to jest niezawisłość często od własnego rozumu, a zawisłość od mód środowiskowych. Ale sprawa jest troszkę poważniejsza, bo problem polega na tym, że są sprawy, w których sąd orzeka, posiadając sprawdzone, jasne kryteria orzekania. I są procedury, według których sąd postępuje. I są sprawy, w których nie ma jasnych procedur. W ostatnich latach w Polsce uciera się takie orzecznictwo, że gdy ktoś wygłasza opinię, to opinia może być subiektywna i za wygłoszenie opinii się nie jest karany. Jak ktoś przedstawia fałszywe informacje, czyli mówi ewidentnie nieprawdę, jest karany. I to się wydaje rozsądne. Tylko problem polega na tym, że nie ma żadnego kryterium i nauka, naukowa analiza tekstu i teoria tekstu nie ma, nie może podać żadnych kryteriów odróżnienia informacji od opinii. W niektórych przypadkach różnice są wyraźne, ale niekiedy jest ta szara strefa.
Mhm.
I wtedy czym się kieruje sędzia? Swoimi sympatiami, antypatiami. On nie posiada narzędzi, żeby dokonać rozstrzygnięcia.
Mhm, mhm, mhm.
A gdy sędzia czasami, żeby zdjąć z siebie ciężar odpowiedzialności, zaprasza eksperta, to gdy czytamy oceny niektórych tych ekspertów, widać, że ten ekspert kieruje się swoimi antypatiami i sympatiami.
Mhm.
Wydaje mi się, że jest sporo racji w tym, co pan profesor mówi, chociaż nie do końca, dlatego że no, są pewne wytyczne proceduralne, które sędziemu pomagają w takich sytuacjach. Między innymi, że w razie, że wątpliwości się tłumaczy na korzyść albo oskarżonego, albo pozwanego, prawda? Zwłaszcza kiedy chodzi o takie...
Ale jak sędzia czuje do kogoś słabość, to, to nie czuje wątpliwości.
To jest, to jest inna rzecz, to jest inna rzecz. Czasami sędzia Sam się wpędza w wątpliwości, na przykład nie dopuszczając niektórych dowodów. W sprawach lustracyjnych mieliśmy sporo przykładów tego typu, że sędzia miał wątpliwości tylko dlatego, że nie dopuścił <laughs> niektórych dowodów, które by te wątpliwości mógł bez trudu rozwiać. Natomiast na obronę sędziów, żeby tak całkiem być sprawiedliwym, na obronę sędziów bym powiedział to, że mamy do czynienia z coraz częstszymi przykładami pieniactwa, kiedy politycy próbują wciągać w swoje pyskówki sądy i załatwiać sprawy zamiast w pojedynku albo w meczu bokserskim, albo w mordobiciu, załatwiać sprawy przy pomocy wyroków sądowych. Sędziowie w moim przekonaniu słusznie się przed tym bronią i po prostu albo yy, <laughs> właśnie wydają, wydają wyroki yy, według, jak to się mówi, po uważaniu. Wy, można z tego wyciągnąć oczywiście wnioski takie, że posłowi Palikotowi na przykład więcej wolno, on sobie może pozwolić na więcej, niż jakiś inny poseł z innej partii. Tyle było przykładów, że można z tego już ułożyć pewną prawidłowość. W przypadku sprawy pana profesora, moim zdaniem sąd no, zastosował się, zastosował wykładnię bardzo restrykcyjną. Gdyby nie czuł się, nie wiem dlaczego to zrobił, ale wyobrażam sobie, że mógł to zrobić dlatego, że czuł się troszeczkę skrępowany żądaniem pana redaktora Michnika. Gdyby to kto inny wystąpił z pozwem, może sąd by nie czuł się tak skrępowany.
Tym niemniej, no, pochwalił pan trochę sąd. Ja rozumiem, co prawda nie stawał pan przed sądem, ale prokuratura prowadziła wiele spraw przeciwko panu. Wszystkie kończyły się umorzeniem. Tym niemniej trochę nerwów pan przez to stracił. Sędziowie sami mówią, że do sądu nie idzie się po sprawiedliwość, tylko po wyrok.
No, to mówią sędziowie, którzy są obdarzeni poczuciem misji. Z czego ta misja, to poczucie misji wynika, to ja już nawet nie śmiem się domyślać w niektórych przypadkach. W niektórych przypadkach może to wynikać z sympatii albo antypatii politycznych, bo sędziowie też je mają. No i przypuszczam, że bardzo wiele by mogła przynieść, bardzo wiele wniosków by mogła przynieść analiza powiązań niezawisłych sędziów z tajnymi służbami i to nie dawnymi P R L owskimi, tylko aktualnie działającymi. Siedem tajnych służb w Polsce działa. Każda musi mieć agenturę, bo bez tego no, nie mogłaby działać. W związku z tym no, gdzieś ta agentura musi się lokować. Dlaczego akurat nie w wymiarze sprawiedliwości, to byłbym zaskoczony, gdyby tak nie było.
Myślę, że gdyby sąd potrafił powstrzymać się od swoich sympatii politycznych czy antypatii politycznych, to najpierw by poczekał na rozstrzygnięcie postępowania karnego w sprawie doktora G. Bo inaczej wyglądałyby roszczenia skazanego prawomocnym wyrokiem, jeśli do tego by nastąpił, doktora G, wtedy, który stałby się wtedy przestępcą, od roszczenia niewinnego, nie, od roszczeń niewinnego lekarza. W wielu przypadkach sędziowie czekają z rozstrzygnięciem w jednej sprawie, uznając, że inna sprawa rzuca światło na tą sprawę. Tutaj sąd wykazał się sprawnością, której brakuje w wielu innych trudnych sprawach.
Mhm.
No, kiedyś to się taka sprawność nazywała się dyspozycyjnością polityczną. Dzisiaj oczywiście takich sędziów już nie ma, ale no niektórzy są sprawniejsi od innych. I jeśli na przykład Ministerstwo Sprawiedliwości, Minister Sprawiedliwości jako prokurator generalny i media sympatyzujące z aktualnym rządem przedstawiają pewną sprawę jako miernik właśnie sprawności, no to niektórzy sędziowie mogą się zachowywać tak, jakby brali udział w socjalistycznym współzawodnictwie i w związku z tym nie dadzą się nikomu przelicytować.